Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Pokażę Wam teraz, jak zrobić taką wiosenną kartkę z koniczynkami. Jest bardzo prosty pomysł, jak wytniemy koniczynki. Tutaj mamy jeszcze napis wszystkiego dobrego. Koniczynki wytniemy z dwóch kartek papieru, kwadratowej i okrągłej. Jak to zrobię, już Wam pokazuję. Będzie nam potrzebny oczywiście napis. Ja mój napis zrobiłam za pomocą maszyny do etykiet, no ale oczywiście taki napis możecie napisać ręcznie. Będą nam potrzebne dwie zielone karteczki, jedna okrągła i tu jeszcze mam dwie dodatkowe kwadratowe. Mam też kartonik, może też być sztywna kartka papieru. Ja mój kartonik zginam na pół, białą stroną do zewnątrz i w środku też będę mogła dołączyć życzenia na osobnej białej kartce. Będzie też oczywiście potrzebny nam klej, żeby dokleić koniczynkę na kartkę i nożyczki, żeby wyciąć koniczynkę. Zaczynam od złożenia kwadratowej kartki papieru na pół, tak żeby nam powstał prostokąt i jeszcze raz na pół i teraz mamy kwadracik. Składam jeszcze raz na pół, tym razem róg do rogu, tak żeby nam wyszedł trójkąt. I teraz nożyczkami wycinam kształt połowy serca. Będę ciąć w stronę tego tutaj, tej części, która się otwiera. Tutaj po łuku taki łuk i na końcu ze szpicem. Tak będzie wyglądała nasza połówka serca. Kiedy otworzę karteczkę, zobaczymy śliczną koniczynkę. Taką właśnie koniczynkę otrzymamy po wycięciu z kwadratowej karteczki. A teraz zajmiemy się większą koniczynką z koła. Składam koło na pół i jeszcze raz na pół i trzeci raz na pół.
Tutaj również będę wycinać kształt połówki serca, zaczynając od tej strony, która się otwiera. Otwieram karteczkę i mamy drugą koniczynkę. Teraz naklejam jedną koniczynkę na drugą. I obydwie koniczynki naklejam na kartkę. Tutaj klejem smaruję tylko środek, nakleję tylko środkiem te koniczynki, żeby uzyskać taki efekt 3D. Tutaj widzicie, jest cień, koniczynka troszkę będzie odstawać. I teraz tylko jeszcze łodyżka koniczynki, wytnę ją z tej karteczki papieru. Wystarczy, że wkleję ją tutaj pod spód. No i tylko jeszcze trzeba nakleić napis. I do środka wkładam dodatkową kartkę na życzenia. Tutaj z brzegu będziemy mieć taki ładny margines w serduszka. I właściwie moja kartka już jest gotowa. Wydaje mi się, że jest bardzo wiosenna, bardzo na czasie. Może służyć do różnych okazji, na przykład na urodziny albo wtedy, kiedy chcemy życzyć wszystkiego dobrego oraz dużo szczęścia. Zapraszam Was do pisania w komentarzach, czy podoba się Wam taka kartka i na jakie okazje byście ją komuś dali. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, a także do oglądania naszych innych filmików. Do następnego razu. Cześć!